Cześć, cześć, Kuba Woźniak z tej strony.
Klaudia Stawiarska,
Kacperek gdzieś tam w domu sobie jest, leży sobie, odpoczywa szefuncio. Jedziemy dzisiaj do...
Puerto de Santiago.
Tak, pokażemy Wam jedno, dwu i trzy pokojowe domki szeregowe.
Tak, bardzo fajna oferta przejęta przez bank. Jest to taka okazja, można powiedzieć, na ten czas, ale zobaczymy, co się wydarzy w następnych miesiącach, więc nagrywamy te filmy, żebyście widzieli w porównaniu, jak wyglądają teraz oferty, jak będą wyglądały później, więc zapraszamy Was do oglądania tego filmiku. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba i co uważacie, czy to jest oferta, okazja, drogo, tanio, jakie są Wasze spostrzeżenia.
Zapraszamy do oglądania.